Dobra, panowie, chodźmy, zobaczmy tamtą konstrukcję. Ją potem na trzy kawałki, wiesz, bo ona jest ciężka.
To mam iść po palniki?
Tak, dawaj, idź tam do niego.
Dobra, czekaj.
Dawać, dawać! Dawać, ruchy, ruchy NIEROBY!
Nie drzyj się, bo zaraz będzie sam ją ciągnął!
Odpalaj palnik!
To dajcie zapalniczkę!
A to pala ci zapalniczki nie ma?
Oto? Tak, jak na robotę jedziesz? Pusta butla, zapalniczki brak.
Wieku, pociąć, załadować za was, a wy będziecie tylko siedzieć i nic nie robić.
No kto ładował przed chwilą?
A kto wam pomagał? Kto ciął?
Konstrukcją się chyba trochę od nas zejdzie, co? No dobrze, będzie grubo. Będzie grubo, będzie dużo. Myślałem, że to będzie jakaś parodia tego cięcia. Widzę, że Januszkowi jakoś tutaj nieźle idzie.
Odejdź! Dawaj, to trzeba to zrzucić.
I to wszystko też?
Tak, to cała konstrukcja. Ona musi leżeć. Teraz sobie to położymy tutaj, ja sobie będę mógł to ciąć.
No dobra, rzucajmy.
Trzy, cztery. Dawaj, dawaj. Przekładaj się, Grzesiu. No, dawaj. Czekaj, teraz ja... Ej!
Nie ma opcji. W życiu.
O.